To, że dodaję zdjęcia w bikini, no też kurde, nie wstydźmy się swojego ciała i też nie, nie zakrywajmy się do takiego stopnia, jak mam być na plaży, no nie?
Mhm. No tak, to ja po prostu zadaję takie pytania tłumu, bo wydaje mi się, że to są jedyne zarzuty, które są dość łatwe do rozbrojenia. A jeżeli chodzi też o twój Instagram, no to ja sobie z ciekawości poczytałem komentarze, tam nie ma zbyt dużego wyboru, tam zazwyczaj komentarze są jednej treści. Jak ty to w głowie sobie konwertujesz, że potrafisz z tym żyć?
Wiesz co? Ja czasami, żeby sobie podnieść ego, to wchodzę w rozmowę z tymi ludźmi.
Mhm. A widziałem, bo dodajesz to często.
Tak, tak. I oni mi po jakimś czasie nie, nie są w stanie jakoś, wiesz, dawać jakichś kontrargumentów, że ja im coś mówię, a oni w sumie no to, dobra, jesteś kurwą, no dobra, ale uargumentuj to, no nie? Czemu tak uważasz?
Mhm.
Albo ty zrobiłaś to i ja im tłumaczę, że tego nie zrobiłam. Jakby to są zazwyczaj głupi ludzie i to też są zakompleksieni ludzie, bo nie wiem, czy ostatnio słuchałam takiego podcastu, nie pamiętam, jak się ta dziewczyna nazywa, ale ona prowadzi podcast z takimi, mm, dużo robi podcastów z takimi dziewczynami w Stanach typu raperki, no nie?
Mhm.
I ona właśnie rozmawiała o chociażby slut-shamingu, bo to jest głów, główna rzecz, która się przejawia u mnie w komentarzach.
Mhm.